Ta sterta gruzu w niewielkim stopniu pozwala wyobrazić sobie, jakie zmiany zaszły wewnątrz dawnej fabryki Lumelu. Prace przy Dąbrowskiego idą pełną parą. Po wyburzeniu skrzydeł fabryki wykonawca zabrał się za prace związane z zagospodarowaniem wnętrz Centrum Przyrodniczego. Z racji tego, że to na razie jeden wielki plac budowy, nie udało nam się wejść do środka, ale jak pokazują te zdjęcia, wszystko idzie zgodnie z harmonogramem.
W tej chwili toczą się prace polegające na wykonywaniu ścianek działowych, wykonywaniu izolacji termicznej, posadzek, ścian od strony wewnętrznej. Wymieniana jest w tej chwili ślusarka okienna.
Przypominamy, Centrum Przyrodnicze, Minizo oraz Planetarium Wenus wejdą w skład tworzonego w Zielonej Górze Centrum Nauki Keplera. W budynku przy Dąbrowskiego oprócz ekspozycji ciekawych okazów znajdzie się zaplecze naukowe dla studentów i pracowników zielonogórskiej uczelni. Termin zakończenia tej inwestycji mija w czerwcu. Jak na razie wszystko wskazuje na to, że zostanie on dotrzymany.